Warmińsko-Mazurskie Dni Fizjoterapii na stałe zagościły w kalendarzu wydarzeń organizowanych w Olsztyńskiej Szkole Wyższej.
Warmińsko-Mazurskie Dni Fizjoterapii od siedemnastu lat obchodzone uroczystą ogólnopolską konferencją mają znaczenie bardzo ważne nie tylko dla rozwoju kierunku fizjoterapia, który jest kierunkiem od wielu lat, na którym prowadzimy kształcenie w Olsztyńskiej Szkole Wyższej, ale myślę, że przede wszystkim ma znaczenie dla naszego regionu i dla Polski.
W tym roku tematem konferencji były nowoczesne metody rehabilitacji pediatrycznej. Na spotkanie zaproszeni zostali lekarze, fizjoterapeuci, pedagodzy oraz psycholodzy kliniczni pracujący w obszarze pediatrii. Wyzwań fizjoterapii jest wiele, między innymi występowanie rzadkich zespołów genetycznych u dzieci.
Borykamy się z taką trudnością w określeniu objawów u tych dzieci, w określeniu ich potrzeb, tego, jak będą funkcjonowały w przyszłości, jakie będą ich możliwości. To wszystko naprawdę stwarza tutaj przed nami fizjoterapeutami ogromne wyzwanie i zastosowania szeregu szerokich działań fizjoterapeutycznych, żeby jak najbardziej temu dziecku pozwolić na optymalny rozwój motoryczny.
Obecnie wyzwaniem dla specjalistów są też wady postawy ciała wynikające z siedzącego trybu spędzania wolnego czasu przez dzieci.
Nasz układ nerwowy przede wszystkim jest tak skonstruowany, żeby mieć łatwo i wygodnie. Więc jeżeli dziecko spędza kilkanaście godzin siedząc, no to naturalne jest to, że nie da rady utrzymać prawidłowej pozycji przez dłuższą część dnia, więc przyjmuje takie pozycje, w której po prostu jest łatwo, lekko i przyjemnie, ale niestety niekorzystnie dla nie tylko narządu ruchu, ale też dla układu oddechowego, układu krążenia. Więc rzeczywiście ten, ten siedzący tryb życia i to garbienie się jest jednym takim, z takich głównych elementów, na które zwracamy uwagę.
Uwaga fizjoterapeutów koncentruje się obecnie również na skutkach epidemii koronawirusa, które są groźne dla wszystkich grup wiekowych.
Wykładając fizjoterapię mówię, musimy się, prawda, pogodzić z układem oddechowym, musimy wrócić do wykładów i do, i do problematyki niewydolności oddechowej, bo większość Polaków będzie miała niewydolność oddechową.
Warmińsko-Mazurskie Dni Fizjoterapii to również okazja dla specjalistów do dzielenia się nowościami technologicznymi, ułatwiającymi zarówno powrót do zdrowia pacjentów, jak i pracę lekarzy.
Kiedyś dużo musieliśmy ręcznie wyliczać matematyczne zależności, na przykład o stanie zdrowia nerwu, mięśnia. A dzisiaj to jest tak, mo- może użyję słowa, makabryczne unowocześnienie, że nie potrzeba myślenia naukowca, a urządzenie samo wylicza.
Z doświadczeń naukowców korzystają też studenci. Dla nich udział w dniach fizjoterapii to szansa dyskusji z naukowcami z innych uczelni i ośrodków medycznych.
Barometr zawodu pokazuje, że zawód fizjoterapeuty jest stale potrzebny, niezbędny. Zatem to jest także odpowiedź naszej uczelni, Olsztyńskiej Szkoły Wyższej, na zapotrzebowanie rynku pracy i na potrzeby społeczeństwa.
W ciągu przeszło dwudziestu lat kierunek fizjoterapia w Olsztyńskiej Szkole Wyższej ukończyło liczne grono wysoko wykwalifikowanych absolwentów znajdujących zatrudnienie w kraju i za granicą.